Streamerki Twitch zaczynają głośno mówić o tym, że widzowie mogliby wspomóc jej finansowo w większy sposób. Chodzi o donaty. <laughs> Taka lekka sugestia, tak wam to poczytam. Lekka sugestia. <laughs> Streamerka Inspirawka, jedenaście tysięcy obserwujących na Twitch T V. Przez kilkadziesiąt minut tłumaczyła swoje spojrzenie na sprawę donate'ów. Jej zdaniem, jeśli ktoś wynosi coś z jej transmisji, angażuje się w społeczność, faktycznie jest częścią community, to ona oczekiwałaby docenienia jej przez donate'y. Jej wypowiedzi zostały pocięte i latały po Discordach, faktycznie da się wyciąć z kontekstu wypowiedzi tak, że brzmi to po prostu źle, bardzo źle. Streamerka żali się, że robi sporo różnych dodatkowych rzeczy dla swoich widzów, ale nie jest to doceniane. Chodzi tutaj między innymi o częste wysyłanie paczek z prezentami do subskrybujących et cetera. Zobaczymy, to jest, to jest yy, fr, skrót przez B U P. Ja, do, <laughs> ja B U P nie ufam leciutko, <laughs> więc we will see. I otwieramy głowę, kochani, pamiętajmy, takie tematy, patrzymy na to, sam opis brzmi bardzo, znaczy póki co tak o, nie bym powiedziała, że raczej już wszyscy są troszkę negatywnie nastawieni. Rozumiem to? Spróbujmy z otwartą głową podejść do tematu, zobaczymy, na delikatnie, tak? To nie, to nie jest wróg, to jest osoba, która przekazuje swoje myśli i staramy się zrozumieć te myśli i po prostu potem je skonfrontować z rzeczywistością.
Że nie zdajecie sobie z tego sprawy, jaką to robi dla nas różnicę, że miesięcznie jakby, jakby tak część z was faktycznie tą dychą, dwoma, trzema, kto może i stówą wspierali regularnie co miesiąc, a nie raz na jakiś czas wyjątek, jak wam się zechce kliknąć tego PayPala czy co tam, to bardzo dużą różnicę robi dla streamerów, bardzo dużą. Zastanówcie się teraz, czy na waszym, w waszym portfelu dwie dychy, pięć dych, dla kogoś stówę zrobiłoby taką dużą różnicę względem tego, co zarabiacie, jakie macie wydatki. Bo podejrzewam, że dla dużej części, części z was nie, a dlatego streamera robi bardzo dużą różnicę. Więc mówię to nie tylko już w kontekście siebie, ale w ogóle streamerów,
Znaczy, ja na to patrzę, że jak dwadzieścia, trzydzieści, sto złotych, no to ja osobiście często mam tak, że wolę dać komuś, nie wiem, kuzynowi, który o, Kasperkowi kupić skina, może mojej mamie czekolady wysłać, albo pójść z chłopakiem do kina postawić randkę, nie? Że raczej, gdy myślę o dodatkowych pieniądzach, które mam w swoim budżecie, to wiadomo, teraz mam trochę więcej pieniędzy, ale kiedyś nie miałam suba u nikogo, u nikogo. Ja do teraz i cały czas chodzę, subuję, potem szybko odsubowuję, że jednak nadal mi to zostało, ale według mnie to no ludzie powinni jednak patrzeć na swoje otoczenie, nie? Bym nie zrobiła, ale to nie znaczy, że chcę to robić. Tak, tak, tak. To, że masz pieniądze, znaczy, że musisz je wydawać, nie?
których bardzo lubicie, spędzacie dużo czasu i pomyślcie o tym, czy nie chcielibyście w związku z tym w ramach podzięki, ale wsparcia tego, żeby ten streamer mógł dalej tworzyć, coś takiego robić jak jakieś regularne danie donate'a. Bo nie oszukujmy się, sub to jest troszeczkę takie yy, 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 no, nas przez Twitcha i wy wydajecie z trzy dychy na suba, a my dostajemy yy, połowę, bo trzeba ten podatek odliczyć, więc gdzieś połowę tylko tego, gdzie byśmy mieli dziewięćdziesiąt osiem, dziewięć procent tego, jakbyście dali donate'a. Przez to, że taka sytuacja finansowa jest jaka jest, postanowiłam, że ograniczę ilość tego, ile będę
Suby ponad regularne. Ta, suby po prostu, nie, nie pamiętam, ja tego nie liczyłam do końca, ale chyba Birtek mówił, że za suba dostajesz jeden sub, to jest jakieś, nie wiem,
Najbiedniejsze trzysta sześćdziesiąt godzin w tygodniu.
B A N T I K A T osiemdziesiąt pięć dołączył do Nieuczesanych.
trzy złote, nie pamiętam, ale jakieś strasznie mała suma, nie? Tak, jak jesteś małą streamerką, małym twórcą, to często od donate'ów zależy, czy możesz tego utrzymać, czy nie. Dlatego no, większość streamerów zaczyna streamować na studiach, czy jak no, i kończą szkołę, mają dodatkowy czas, jeszcze nie muszą zarabiać pieniędzy, bo są jeszcze nadal utrzymywani przez rodziców i jakoś tam w wolnym czasie jako hobby, nie? Czy na przykład ktoś gra w gry na co dzień, to ktoś jeszcze streamuje na co dzień te gry, nie? Yy, I ja na przykład nie wiem, czy jestem, wyceniłabym się lepiej niż Netflixa, muszę <laughs> przyznać, nie? Że ja tak uważam, że ja jestem materiałem na drugi, drugi ekran. Czyli ktoś sobie gra w Lola, ktoś sobie gra w T F T i brakuje mu takiego, nie wiem, na Discordzie nie ma, e, ziomki są w pracy, więc odpala nieuczesaną, nie dość, że pogada, coś się przywita, coś posłucha, no to jeszcze coś ciekawego może powiem. W ten sposób. Ja uważam, że jestem drugim, na drugi ekran materiałem i większość streamerów tak jest, nie?
Streamować, żebym w tym miejscu po prostu mogła szukać lepszej pracy, bo jeżeli kolejny miesiąc widzę, że na streamowaniu jest tak, że wiecie, robię te sto godzin i, i mam tysiaka na czysto,
Sam mówi, że streamuje sto godzin za jeden K, aktualnie robi nawet pełnego etatu przy komputerku, grając w gry, ale uważa, że dostaje to za to za mało. Bo tak jest, kochani, problem streama, znaczy Twitcha. Czy to znaczy, to jest problem? No taki jest ten wolny rynek, tak? Tak się mówi. Przykładem, taki mój empiryczny przykład, tak? Był Dzień Chłopaka, stwierdziłam, że zrobię event z, tego, z tej okazji i u mnie można było wykupić za punkty kanału nagrody różne i rozdawałam takie żartobliwe nagrody. W sumie nagród wyszło chyba za dwa tysiące, coś w tym stylu. I miałam wtedy trzysta widzów. Czyli prze, na streama wydałam dwa tysiące, yy, wiadomo, ludzie się ucieszyli, fajnie było, stream, no od trzystu do czterystu widzów, taki był, taki był wynik streama i sobie stwierdziłam, kurczę, czemu, dlaczego? Życzyłam, że wiesz, wymyśliłam fajny motyw, bo było to, yy, było to tak, że była jenga, na jendze były chyba napisane cyferki, a na tych, na kostkach było napisane nagrody. Po całym evencie, mimo że się postarałam, mimo myślałam, że to jest fajny pomysł, mimo że moi stali widzowie byli zadowoleni, dostali prezent, byli tam ucieszeni, taki mały bonusik na koniec dnia się trafił, to czułam, że zasięgowo yy, wyszło tragicznie. I czy ja mogę obwinić widzów za to? Nie! Czy ja mogę obwinić siebie za to? No też nie, po prostu, no tak działa Twitch. Nie do końca twoja praca będzie odwzorowywała za Osiągi.
Ja mam trzydzieści jeden lat. Ja myślę o założeniu rodziny.
Serio?
Chcę wziąć ślub w tym roku.
Ale młoda. Znaczy tak wygląda.
Yy, wiecie, że chcę zwiedzać, <clears throat> lubię się saunować, lubię korzystać z życia i na to potrzebuję środki, nie na rzeczy, na korzystanie z życia i to korzystanie z życia kosztuje. Więc jeżeli ja sobie przeliczam, że, o może jeszcze tak, ja nie mam, nie jestem studentką, nie mam dwudziestu lat, dwudziestu trzech lat, żebym ja się mogła jeszcze bawić i sobie spędzać dziesiątki godzin na granku for fun i nie myśleć o tym, żeby mi to przynosiło korzyści.
No, Golden też to może być pułapka Golden.
Jestem zbyt już yy, dorosła, dojrzała, <clears throat> jakkolwiek chcecie to nazwać, żeby tak po prostu sobie poświęcać sto godzin na for fun, nie? I z pasji. Można lubić to, co się robi, ale jednak no, oczekiwania ja mimo wszystko finansowe co do tego streamowania, zwłaszcza że robię to, będzie szósty rok, mi zaraz leciał, mam. No i teraz widząc, że mam tysiąc złotych z, ze stu godzin streamowania, no to wydaje mi się, że tylko chyba debil by spędzał tyle czasu nad czymś, co po prostu...
Cześć, Diana.
Dzięki, Krzychu!
Śmiesznie to wygląda, że <laughs> narzekasz, że mam mało pieniędzy i drugi tier trzy sub. Ja sama mam chyba cztery tier trzy suby, w tym jeden to mój chłopak, nie?
Dziękuję, moje mocarne tiery trzecie, bardzo dziękuję. Wysyłam buziaczki. Dzięki, Krzychu, również ci ślicznie. Mam nadzieję, że mnie słuchacie.
I to dwa perma suby.
Wiecie, że od dawna mówiłam o tym, że będę chciała szukać lepszej pracy, bo siedzę siedem lat już w jednej firmie i, i może jest możliwość, żebym zarabiała więcej, kto wie, może nie. A mm, nie chciałam tego póki co robić i to odkładałam ze względu na to, że mówię sobie tak, mam taką pracę bezpieczną i pewną teraz i jestem w stanie trochę wyłuskać z tego czasu dla siebie i mogę pracować zdalnie. Więc jeżeli dobrze by było na Twitchu, no to w zasadzie licząc Twitcha i pracę, to tak jakbym miała po prostu lepszą pracę, nie? I nie muszę jej przez to zmieniać. Ewidentnie muszę, bo po prostu w momencie, w którym nie mam kasy ze streamowania, to ciężko mi jest mieć kasę na inne rzeczy, mając kredyt. Dziękuję za sto pięć złotych i o tym właśnie mówię. Ja przepraszam, że ja będę bezpośrednia, ale ja k***a wiem, że wy jesteście w stanie dać dwie, pięć stówek. Ja to wiem, k***a, bo to żeście pokazali wielokrotnie na moim i na innych streamach. Ja to wiem. W chuj nie zrobicie. <laughs> Za przeproszeniem. I chodzi mi o to, że po pierwsze, wiem, że wam się k***a nie chce, że czasami trzeba wami wtrząknąć, żeby do was dotarło, czy was zbajtować, żeby do was dotarło. Pomyślcie, co ja wam teraz mówię, jak wiele dla nas streamerów by znaczyło mieć regularnie dochód, dzięki czemu masz tą pewność, że możesz kontynuować to, co robisz.
Nie, nie. To, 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 tu przesada, Imo, to już przesada, bo o, ja, ja czuję, że ona zwraca się do swoich widzów jak do kumpli. I to jest normalna sprawa. Ja osobiście też z większością moich stałych widzów się po prostu kumpluję. Czy to zagramy sobie razem, znajdę na przykład jakiegoś śmiesznego TikToka, wyślę do różnych osób. To nie jest już tylko do moderatorów, do V I P-ów, naprawdę do różnych osób. Jak cię kojarzę, lubię cię, jesteś moim kumplem. Tak to rozumiem. No nie wyobrażam sobie, żeby kumpli poza Twitcha też prosiła o pieniądze. Wiesz, że tak Że nie rozumiem tej, że jeśli już zwracamy się do widzów jak do kumpli, traktujemy jako go kolega, koleżanka, no jak prosić ich o pieniądze? Czemu? Jakim prawem? Można prosić o obecność według mnie. Ja na przykład czasami mówiłam, że o pierwszy raz streamowałam dla Nvidii i to było tak, że Nvidia jakby mnie zatrudniła i raz w tygodniu streamowałam na ich kanale. Bardzo się stresowałam, to był inny kanał, nowa widownia, nie miałam pojęcia, co się dzieje, więc poprosiłam widzów, przez tydzień mówiłam, że będzie pierwszy stream na Nvidii w piątek. Czy możecie przyjść, bo się trochę stresuję, nie wiem, czy ktoś będzie oglądał. Wtedy pamiętam, że przyszło bardzo dużo osób, że było tysiąc widzów i Nvidia mi pisała: super Karolina, tysiąc widzów, mega fajnie, mega gratulacje, nie? I to było po prostu, widziałam, że przyszły osoby, które przez ten tydzień słyszały, że no pierwszy stream na Nvidii, stresuję się, mają czas, wejdą, żeby też Nvidia była zadowolona, było fajnie. I to była taka moja prośba od widzów, ale ja prosiłam o ich czas, ale nie o pieniądze. I ja myślę, że to jest duża różnica, bo poprosisz ziomka, żeby ci potowarzyszył, zagrał z tobą, no spędził z tobą czas, wszedł na Discorda, ale nie poprosisz go o pieniądze, szczególnie, że te, jeśli mówi o sto dwieście złotych, to nie są małe pieniądze, to jest dużo według mnie.
Czytaj, skoro masz kurwa możliwość dania tych pięciu dych, to daj co miesiąc te pięć dych. Bo jakby tak każdy co miesiąc dał jakieś wsparcie, żeby w każdym miesiącu ten streamer tą włożoną pracę mu wynagrodziło to, byłaby zupełnie inna sytuacja niż taka, w której... Zobaczcie, co streamerzy robią. Zauważyliście pewien zabieg, co robią streamerzy ostatnio przez to, że się gorzej idzie i mają gorszą sytuację z wsparciem. Robią notorycznie streamy przedłużane albo robią eventy typu, że
H U S K Y Y Y dwadzieścia jeden Gifted P A N I C A K
Kurczę, bo o to chodzi, że ja rozumiem, że na przykład jak kogoś lubię, to go wspieram. Tylko problem jest taki, że czemu ktoś ma wesprzeć mnie, skoro w Polsce, samej Polsce jest naprawdę chyba tysiące streamerów. Czemu ktoś ma dać mi pięćdziesiąt złotych, skoro może kupić, nie wiem, merch Genzie? Czemu ma ktoś mi dać sto złotych, skoro może, nie wiem, wypełnić jakiś cel Multiemu czy cokolwiek, nie? Że na bieżąco konkur- jesteś jednak konkurencją innych twórców. I myślę, że oczekiwanie, że ktoś akurat na ciebie miesięcznie będzie wydawał pięćdziesiąt sto złotych, to no troszkę odklejone, myślę szczerze, nie? Bo pięćdziesiąt złotych może być na przykład warty Netflix. Na Netflixie płacisz pięćdziesiąt złotych i masz seriale, filmy, od groma tego wszystkiego, prawda? Jak mi, mi zapłacisz pięćdziesiąt złotych, to ci powiem dzięki. <laughs> Dzięki bardzo, bardzo mi miło. I w sumie tyle, no w sumie tyle, no. Sama dużo nie oferuję za tego, za tego donate'a, nie? Streamuję siedem lat. Osob- teraz posiadam ile?
pięćset siedemdziesiąt dziewięć, tu piszę, subskrypcji. Ja wiedziałam, na jakim poziomie chcę żyć, ile chcę zarabiać. Ograniczyłam godziny na Twitchu, bo wiedziałam, że potrzebuję czas na TikToki, na Instagrama, na prowadzenie YouTube'a. Zatrudniłam montażystów. Ja z Twitcha też bym miała trudno, żeby ogarniać tego, ogarniać wszystko, co chcę, prawda? No bo ile donate'ów dostaję? No też nie za dużo. Ile subów dostaję? No i akurat według mnie dosyć sporo, nie? Ale też mam tak, mam cały czas y, subgol. Taka jest sprawa, że jeśli jako streamer na Twitchu, no ma... Na Twitchu się nie zarabia <laughs> według mnie, po prostu. Na Twitch ma być twoją, to jest twoja pasja, tu się łączysz z ludźmi, budujesz community, budujesz swój wizerunek, możesz generować różne szoty, sytuacje, eventy, grać z innymi twórcami, rosnąć po prostu. A pieniądze dostajesz często ze współprac, czy to z TikToka, czy to na YouTube'a, czy to na Instagramie. No tak jest od zawsze na zawsze. I to myślę, że to nie jest dosyć nic, nic dziwnego.
Challenge dzisiaj szesnaście H stream. I jak widzicie, w związku z tym sama taki cel zrobiłam. Ze względu na to, że do, trzeba jakieś środki przedsięwziąć, żeby poprawić tą sytuację i ja nie chcę na was budować presji, ze względu na to, że to nie o to chodzi, że ja mam teraz mówić Wenderas, wiem, że masz w portfelu, daj mi k***a donate'a, bo nie dałeś, nie?
Szlak nie trafia? To zobaczmy. Zobaczmy jeszcze.
Nie o to chodzi mi, żeby teraz na was budować presję, bo ja może nawet nie mówię konkretnie do was, chodzi mi o to, że to może nawet nie dotyczy was, bo po prostu macie taką sytuację, że albo nie chcecie wydawać na takie rzeczy, przyjdziecie, obejrzycie sobie, ale sorry, nie dam, oglądam sobie za darmo. No i macie do tego prawo, nie?
O, mi na Netflixa szkoda pięćdziesiąt złotych, jakbym miał każdemu streamerowi, którego lubię, płacić co miesiąc to, to dedgę. No, dokładnie o to. Dokładnie o to chodzi.
Nie wiem, czy to jest kwestia lenistwa, takiej bezmyślności, czy czego, że nie chcecie mimo wszystko streamerowi tego pomóc mu, żeby mógł to robić.
Nie rozumiem chyba.
Dlatego taki apel też ze strony innych twórców, bo pewnie powiedzieliby wam to samo, zwłaszcza ci, którzy wiążą koniec z końcem tylko Twitchem. Ja na szczęście nie, co nie zmienia faktu, że przez to sytuacja jest taka, że ja wiedziałam, że ja ten kredyt mogę wziąć dlatego, że ja mam dodatkowo Twitcha i będę mogła Twitchem opłacać kredyt.
A mi ktoś w pracy pomaga?
No nie mogę Twitchem już opłacać kredytu y, obecnie, bo to jest po prostu dużo za mało, więc no musiałabym mieć lepiej płatną pracę, więc po prostu teraz y, jakby wynik będzie tego taki, że będzie mniej streamów.
Kurczę, ja nie wiem, no mam nadzieję, że te paznokcie chociaż sobie wtedy za darmo robi, nie? Ja też jako dziewczyna, jak widzę, że ktoś narzeka, że ma mało pieniędzy, a potem widzę, że ma na przykład przedłużane rzęsy, czy nie wiem, chodzi do fryzjera takiego normalnego, a nie w domu farbuje, czy właśnie ma cały czas nowe pazurki, to też, kochani, no takie pazurki potrafią kosztować sto pięćdziesiąt złotych. Więc ja też, ja, mi było głupio wydać pieniądze, mam te pieniądze, ale przedłużałam rzęsy, przedłużałam paznokcie, teraz stwierdziłam, że po co? Że po co mi te paznokcie długie? Że na event może, ale na co dzień rzęsy naturalne, farbuję się sama teraz w domu.
Paznokcie nieprzedłużane, bo zwyczajnie właśnie teraz troszkę inaczej staram się zarządzać pieniędzmi i wolę wydać na prezent dla kolegi, koleżanki, czy może wesprzeć jakąś szczerze zbiórkę, czy na kot nawet wydać.
Może zauważyliście już w przeciągu ostatnich dwóch tygodni było troszeczkę ich mniej. Będzie mniej streamów przez to, żebym ja w tym czasie po prostu mogła zająć się.
No kreatyw, wystarczy jaka zależy jak tam się patrzy.
Dziękuję za hype train, dziękuję bardzo. Żebym ja mogła zająć się szukaniem pracy, więc prawdopodobnie tych streamów w tygodniu będzie około trzy tylko. Że będą wtorki, czwartki i jeden w weekend i prawdopodobnie tak będzie. Zobaczymy jeszcze, jak będzie wyglądał luty. Jeżeli będzie wyglądał luty lepiej, to może, to może będzie więcej jeszcze w lutym streamów, ale jeżeli nie, to po prostu będą tylko trzy streamy w tygodniu, bo inna rzecz jest też taka, że robienie więcej streamów nie przynosi efektów. Nie licząc ostatnich dwóch tygodni, to przez ostatnie pół roku ja streamowałam praktycznie codziennie. Pojedyncze dni były, które nie było streama, streamowałam codziennie i to nie oddało w ogóle. Wręcz bym powiedziała, że zaczęliście brać za pewnik, że ten stream będzie i w związku z tym rzadziej przychodziliście i mam poczucie braku wdzięczności za pewne rzeczy. I teraz, cześć Maniek.
Wiesz, ja rozumiem, o co jej chodzi. Też miałam daily, ja miałam daily cały rok, więc jakoś tam staram się ją zrozumieć. Ale gdzie ona, gdy ona mówi o braku wdzięczności, to według mnie to odwrotnie działa, bo to, no nie wiem, może odklejona jestem, ale mam wrażenie, że każdy streamer, którego poznaję, to on, szczególnie gdy zaczyna, on jest bardziej wdzięczny właśnie swoim widzom, że oni są, że oni mają dla kogo streamować, że znam wiele twórców, wiele streamerów, którzy dopiero zaczynają i po prostu mówią: Karolina, nie mam z kim gadać na streamie, nikt nie pisze na czacie. Karolina, nie mam z kim prowadzić konwersacji. Karolina, nie wiem, mam zero followów dosłownie, nie? I że szczególnie jak zaczynasz, ta wdzięczność, że ktoś jest, nie, że ktoś donatuje, subuje, tylko że ktoś jest, że ktoś ma do wyboru pójście na basen, na rower, Netflixa, League Legend, oglądać każdego innego streamera na świecie, czy odpalić sobie odcinek YouTube'a. On ze wszystkich tych rzeczy w tym momencie wybiera ciebie. I według mnie to jest coś, co jest bardzo budujące, to buduje tą wdzięczność, ale właśnie streamera wobec widza, a nie w drugą stronę. Ale ja tutaj zaznaczę, że Inspirawka powiedziała, że jej nie o to chodzi, że jak masz pieniądze, to masz jej je dać. Może źle ubrała te słowa, może nie umiała się do końca wypowiedzieć, może jakiś tam żal przez nią prze- przemawiał, może ten kredyt ją stresuje. No właśnie nie o to chodzi, ale dokładnie to powiedziała, tak? Ale mówiła, że nie o to chodzi, więc zastanawiam się o co.
Kolejna rzecz jest taka, że ja wam coś wysyłam i nie dostanę kurwa na wiadomości żadnej prywatnej ani informacji, że to doszło, ani kurwa dziękuję. I ja się sama muszę pytać, czy do was coś doszło. Czy paczka do was doszła i nawet głupiego dziękuję. I z jednej strony sobie myślę, Że to jest kwestia jakichś waszych problemów osobistych, że nie umiecie podziękować, że nawet nie możecie wpaść na to, ale to są no takie rzeczy, które sprawiają, że ja czuję, że tego nie doceniacie, no bo jak mi ktoś nawet kurwa głupiego dziękuję nie napisze, chociażby dla mojej informacji, żebym ja wiedziała, że dostał ktoś tą paczkę. A nawet kurwa głupiego dziękuję nie usłyszę, jak ktoś dostał za, za tego patrona, za
Nie, zapewniam, jeśli do kogoś paczka nie dojdzie, to on ci o tym poinformuje. <laughs> Z ręką na sercu, jak do kogoś paczuszka nie dociera, to oni są pierwsi, że ci poinformować. Także nie trzeba czekać na dziękuję. To jest, jeśli ktoś nie pisze do ciebie, że dostał, to znaczy, że, że nie dostał, to znaczy, że dostał. <laughs>
tiera trzeciego paczkę i mi kurwa głupiego dzięki nie napisze na P W.
Tak, jak nikt nie gada, to znaczy, że git, no.
No ja to powiem wam, że po prostu ja nie wiem, po co ja te losowania robię i tą kasę wydaję na was. Wybaczcie to bezpośredniość i brutalność, ale serio, to jest dla mnie, czasami ja sama siebie nie rozumiem.
Giveaway się robi nie żeby zarobić, żeby coś dostać, tylko giveaway się robi na przykład, żeby zachęcić nowych widzów w stylu giveaway w tytule, siema giveaway, ktoś patrzy giveaway, darmowe rzeczy i ludzie wchodzą i wtedy w ten dzień giveawaya, gdy jest dużo nowych osób, bo są darmowe rzeczy do rozdania, to wtedy masz to okienko, gdzie możesz kogoś zainteresować, że on zostanie.
sto dwadzieścia siedem godzin przestreamowane. November. sto dwadzieścia osiem, kurwa, to nawet więcej niż myślałam. Yy, oktober to był urlop, to jest dlatego mniej chyba. siedem, yy, a nie, to nie jest, yy, poprzedni, yy, wrzesień to będzie, sto dwadzieścia pięć. Ja tyle streamuję. No ja p***le. Jakby to się chociaż jakkolwiek zwracało, tyle czasu poświęcane. I teraz jak ja widzę z czasem, że jak robię kilka streamów mniej, to nic nie zmienia. Czy robię więcej, czy robię nic nie zmienia, bo nadal jest tak, że jest tydzień, a ja dostałam dwadzieścia złotych donate'a. I to teraz mówię, yy, proszę nie odbierać tego, że streamerzy tylko kasa i w ogóle, ale jesteście dorośli, większość z was. Spójrzcie na to trochę z perspektywy, jakbyście to byli wy i byście sto dwadzieścia godzin poświęcali na coś, do tego jeszcze wkładając swoje pieniądze w to i byście nic na tym nie zarabiali.
Ja na przykład gram od dziewięciu lat w Lola i nadal nie mogę wejść do, do diamentu, no ale nie, nie obwiniam gry, no nie obwiniam gry, no don't blame, blame the game, blame, blame the player, prawda? Właśnie no to jest kwestia tego, że ty nie jesteś zatrudniony, że masz wypłatę normalną, tylko co se zbejtujesz widza, co zachęcisz do zaglądania, co wymyślisz event, może wiralem zrobisz jakiś, nie wiem, no poseplenisz na streamie, ktoś zrobi shota, obetniesz sobie włosy do Sweetie Fox, zrobisz shota TikToka. No, gdyby social media polegały na tym, że im więcej pracy włożysz, tym lepiej będzie, no to czy Magical byłby tak popularny? Czy nie wiem, czy kto tam jest, czy Jelly Frucik byłby teraz przełomowy na TikToku? No, no nie, no nie na tym polegały social media. Social media nie patrzą na to, jaką masz wykształcenie, nie patrzą na to, Ile pracy, czy jesteś dobry w dane gry, czy jesteś jakiś tego, czy jesteś pracowity, tylko czy jesteś zabawny, czy może jesteś, potrafisz zaciekawić widza, no czy masz pomysł na siebie. Bo to tak jakbym ja była zła, że robię daily streamy, streamowałam codziennie, robiłam jakieś wtorki horrorki, piątki gównogierki, sobotę jest event, w niedzielę kogoś zaproszę, a wy zamiast przyjść do mnie i mnie oglądać, to idziecie sobie, nie wiem, do, do Multiego, który słucha danej piosenki. No, <laughs> no, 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 no nie, no, to jest dosłownie ludzi wybór, nie możesz od kogoś oczekiwać.
To w wieku trzydziestu jeden lat może sobie pozwolić na takie bawienie się sto dwadzieścia godzin miesięcznie i w związku z tym nie mieć nic z tego, nie? I dlatego chcę, żebyście zrozumieli, dlaczego tych streamów będzie mniej i dlaczego może być tak, że z czasem wy, po prostu nie będę już rozdawać rzeczy dla was, tak jak rozdaję teraz, bo że jeżeli tu jest jakiś debil, który się lubi przypierdolić wszystko, to powie, no tak, chodzi tylko o kasę, amen, no to dobrze, krzyż na drogę, możesz iść.
O, właśnie. Jeszcze zwróćmy uwagę, patrzcie cały czas na czat. Troszkę wy-, w-, jej widzowie lepiej ją znają od nas, więc patrząc na reakcję czatu, która stara się ją zrozumieć, to rzeczywiście wygląda po reakcji czatu to, że ona naprawdę się stara i naprawdę, y, no może i nie chodzić jedynie po prostu o pieniądze. Także to też dajmy pod taką, bierzmy też to pod uwagę, dobra? No bo ja czuję, że to jest duży ładunek emocjonalny.
Ale ten, kto ma chociaż trochę oleju w głowie, wydaje mi się, że z perspektywy dorosłego człowieka mnie zrozumie, o co mi chodzi, nie? I teraz tak, ci z was, mam nadzieję, że trochę was to uświadomiło i ci z was, którzy mają taką możliwość, żeby raz w miesiącu, nawet małego, ale dawać tego donate'a, bo jakby tak więcej osób to robiło, bo u mnie donate da tak maksymalnie do dziesięciu osób, co da donate, z czego większy donate to dadzą tak z trzy osoby na kanale, a wiem, widzę, że wielu z was byłoby w stanie,
Aż zobaczę, ile ja mam donate'ów, co? Aż zobaczę, aż zobaczę, bo ja mam osiemset dwadzieścia dziewięć złotych. Liczba napiwków sto dwadzieścia złotych. Ja, ja mam mniej donate'ów niż ona wtedy. <laughs> Na miesiąc. Czyli to jest z miesiąca. No to mam z miesiąca tyle. No. January, february czterysta złotych. Marzec tysiąc złotych. April dziewięćset złotych. May tysiąc dwieście złotych. W tym miesiącu osiemset dwadzieścia dziewięć złotych. Także mam obecnie tysiąc sto siedemdziesiąt jeden widzów. Jak, jak widać, nawet ja te donaty nie za bardzo, nie za bardzo patrzę, bo od początku mówię, że czy mi dasz dziesięć złotych, czy pięćdziesiąt złotych, to dużo na przykład różnicy nie zrobi.
Tak wyszło donated cztery złote.
Droga część shota oglądamy.
jak ja robię cel, to ja wam za to coś w zamian daję. I mam wrażenie, że tego też nie doceniacie, bo nawet mi wypominacie, że ty mi masz za to zapłacić. I to trochę mnie w... jak mówi mi ktoś na czacie, na czacie, dziękuję za followa, że ja
Nie.
Ej, mega fajny alert to jest.
Mówi mi ktoś na czacie, na czacie, dziękuję za followa, że ja mam, że ty chcesz za to pieniądze, a ja sobie mówię, no k***a mać. Dobrze, to w takim razie napiszę, że to, że paznokcie za to zrobię. Skoro wolisz, żebym napisała ci za to, co robię. Nie, że napiszę, że zagram na przykład przez to waszą kurwa Pummel Party czy Among Usa, to mi jeszcze wypełniał, że ja chcę za to pieniądze. No nie, to jest coś dodatkowego, co wam za to, żeby będziecie wspierać mój kanał. Więc jeżeli boli was to, ciebie Fader, że ja to tak napisałam, to ja mogę napisać na paznokcie, ale nigdy mi nie dacie tego donate'a na paznokcie, nigdy. Mi nie dawaliście, jak ja coś napisałam, na co ja to wydam. Chciałabym, żebyście zaczęli na to patrzeć z tej perspektywy, że ja chcę wam za to coś dać, że mnie wspieracie, a nie tylko brać i mówić, co ja se kupię za to.
I sprawa z paznokciami się rozwiązała. No ja nie, smutno się na to patrzy. Ja bym na jej miejscu teraz wykorzystała to. Niech pokaże, niech pokaże rzeczywiście, że zasługuje na uwagę widzów i zasługuje może na te pieniądze. Że niech teraz chyba wszyscy oglądają tego shota. Teraz wszyscy, jest inspirawka na językach wszystkich. Niech to przekuje, niech to przekuje w zasięgi, skoro, skoro nie wiem, Magika, <laughs> jakiś ten Kruszwil potrafili złą prasę prze tego przekuć na jakieś zasięgi, filmy, memy, żarty. Niech ona coś z tym zrobi w takim razie. To jest... To powinno być taki sprawdzian, czy jako streamer, streamerka jest w stanie dramę przekuć w, w coś ciekawszego, coś wiralowego, może coś zmemować, ale też może jakiś statement zrobić, może naprostować, może podcast zrobić, może zaprosić innych streamerów do porównania zarobków i pracy. Nie wiem, no różne rzeczy można zrobić. Niech pokaże, że... Bo bycie streamerem to jest bycie twórcą internetowym. Czy to tworzysz robiąc filmiki, czy to tworzysz robiąc gameplay z danej gry, czy to tworzysz robiąc reakcje i reagując, dodajesz swoje pięć groszy, nadal coś tworzysz. To niech to, myślę, że tu będzie dobry sprawdzian, czy da radę coś tutaj stworzyć. Zasięgi już ma, reklamę już ma. Zła <laughs> reklama, no zła, no ale Doda chyba mówiła, nieważne jak mówią, byle mówili, nie? Twitcha traktujesz najpierw jako hobby. Często robisz pierwsze lata za darmo, ale przyszedł pan, który montował drzwi i on właśnie też pytał się o streaming, bla, bla, bla. I ja mówiłam, że właśnie no, często jest tak, że pierwsze dwa, trzy lata y, ludzie robią po prostu za darmo, za free. I on mi powiedział, no tak, ale to wszędzie tak jest, że on przecież zanim montował drzwi, to najpierw brał jakieś praktyki i żeby zdobyć to doświadczenie i żeby zdobyć y, kontakty, jakieś możliwości, to też robił na początku za darmo. O, mogę wam dać przykład dwóch streamerek, nie wiem, czy wymieniać z, im, znaczy z niku, ale to są streamerki, które już nie streamują, bądź streamerki, które były na topce i już zanurkowały. Jedna z nich przestała streamować, druga streamuje, ale z tego co wiem, z raczej mm, słabym skutkiem. I to były dziewczyny, które gdy pojechałam pierwszy raz na P G A, po tym jak chyba streamowałam dwa lata, pojechałam na P G A i pojechałam na Twitch After. Przyszłam na Twitch After, zobaczyłam wtedy dziewczyny, zagadały do mnie, jako że wtedy właśnie miałam jakieś tam fajne przychody, że fajne liczby osiągałam. I pamiętam jak dziś, że się zapytały, dobra, przyznaj się, ile zarabiacie z tych swoich stule. Ja takie... I wiesz, ja miałam takie, the fuck. Jedna dziewczyna, właśnie jedna streamerka powiedziała, pochwaliła się, że tam ile tysięcy miesięcznie zarabia ze Twitcha, ile dostaje donate'ów ze swoich spie- spermiagę. No i druga też. Ja wtedy po prostu wyszłam. Ja stwierdziłam, że nie chcę mieć takich, no, że to, to nie jest moje towarzystwo i po prostu odeszłam. Właśnie jedna z nich robiła mi potem przez dramę, że jak to śmiałam pójść sobie do moich widzów, do moich widzów slash znajomych, zamiast z nimi siedzieć w tym wybornym gronie. No i, ale to pokazuje, że te dziewczyny miały, głównie skupiały się na pieniądzach i miały dobre pieniądze, ale końcowo teraz jest pięć lat po tej sytuacji, ja nadal streamuję, nadal się z tego utrzymuję, jakoś się nadal rozwijam, próbuję nowe rzeczy. Jedna z nich założyła OnlyFansa i już nie streamuje, a druga streamuje, ale ma bardzo, bardzo mało widzów i już na pewno nie, nie ma takich zarobków, jak mogła wtedy mieć. To pokazuje, że streamowanie strict z myślą o pieniądzach nie, nie jest dobrą opcją. Nieważne, ile tych widzów i pieniędzy masz.